Siemano wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj już e, praca wykończeniowa przy szopie została wymalowana, tak jak widzicie, e, kolor zielony, impregnatem zostało wymalowane. Fajnie to wygląda. Z spodu czarne, góra czarna i środek zielony. No, to nie ma co patrzeć, że krzywo od spodu, bo tam pędzel się maznął i kawałek poszło. Ale elegancko wygląda. Jak widzicie. Gdy warszawiaki przyjadą i będą chcieli wynająć na wczasy. <laughs> No, na spód zostały wyrzucone troty. Przywiozłem z tartaku, wyciągnie tą wilgoć ze środka i będę podsypywał jeszcze trotami. Jeszcze worek trotów jest, więc jak to wilgoć wypije. Tutaj błoto się nie będzie robiło, bo mm, to sobie podesnę i tu jest wyżej y, położone niż tu na zewnątrz, nie? No i tu woda nie będzie podciekała. I tu w środku będą miały sucho, bo dach jest zakryty papą. Tu woda się nie będzie dostawała i nie będą błota robiło, nie? O, i tak to prawie cały czas będą na pastwiskach, jedynie na y, noc będą tu zamykane, więc nie ma problemu z tym, że tu będzie błoto. No, teraz robię przegródkę dla barana. E, tu będą drzwiczki, tam będzie ścianka i tu będzie ścianka. E, więc tak to mniej więcej będzie wyglądało. Tutaj sobie brameczkę zrobię jakąś elegancką. No i później zabieram się tu za paśnik. Na tej ścianie będzie. U barana mniejszy. No i będziemy sobie działać pomału. No tu ze środka jeszcze mi zostało też e, impregnatu, więc e, gdzieniegdzie e, pomalowałem. E, tam gdzie z zewnątrz zaciekł, zaciekł impregnat po ścianie, darł się do środka, to, to zatarłem. E, może to w środku za elegancko nie wygląda, ale to w środku to sobie tam może być. E, byle jak, nie? Ważne, że na zewnątrz <laughs> ładnie wygląda. No, dobra, ja zabieram się za e, przyrzynanie deseczek i będziemy tu przykręcać. Pierwsza ściana gotowa. Dałem na wysokość sto dwadzieścia pięć, żeby w razie czego nie wyskakiwał baran. Odstępy dałem od sztachetek co siedem centymetrów.
Głowy nie wciśnie. Młode też nie przejdą, więc elegancko będzie. No, wyskoczyć stąd raczej nie powinien. No, a będzie skakał, no to się jeszcze da deskę wyżej, ale już raczej nie powinien skakać. No. I teraz ciśniemy z tą ścianą tu.
Dobrze jestem.
Dobra, druga ściana już gotowa. Tak wygląda. Też na sto czterdzieści pięć. Dobrze mówię? Czy sto dwadzieścia pięć? Jakoś tak. Wysoka. Hubert mi przyszedł, pomóż. Kręci mi wkręty, więc robota idzie, nie Hubert? Idzie czy nie?
Idzie.
Idzie. No, teraz się tam z metrem chodzi, mierzo, co trzeba. No i co? Teraz brameczkę będziemy kombinować.
Dziewięć, dziewięć.
Ile?
Y, jeden, dziewięć, dziewięć.
jeden dziewięć dziewięć.
Y, poczekaj jeszcze sprawdzę.
No to sprawdź, ile jest. Ile tam masz? Mało. <laughs> No. Ile tu jest?
Y, jeden, dwa, zero.
sto dwadzieścia, nie?
No.
No. Dobra. Robimy bramę. No i dobra. Brameczka zrobiona. Na dziś wszystko. Brameczka otwierana. Jeszcze muszę dwa zawiasy dokupić, bo deski mokre, żeby ich nie wyginało. Na razie takie zamknięcie zrobiłem. Na gwoździa. Elegancko się otwiera. To będzie miał baran swoje królestwo. To będzie miał korytko, na tej ścianie paśnik i majak w raju. No. Tu na zamykanie na razie gwóźdź, później haczyki się zrobi i będzie git. No i tu jeszcze owcom paśnik i korytko jedno tu, drugie tam. No. Dobra, widzimy się przy następnej robocie. Dziś sobota, już godzina piętnasta trzydzieści. Na dziś koniec, bo jeszcze muszę iść do innych robót. Kolejny dzień. Pogoda niestety znowu przerwała e, robotę e, przy szopie. W sumie można by było tam robić w środku, ale jest też wychodzenie na pole podechy. Materiał i tam błoto się robi masakryczne, więc yy, szkoda. Trzeba poczekać na pogodę. Kurde. Muszę im sypnąć trochę zboża, bo beczą.
Tak tata nauczył, że co przyjdzie, to sypie, sypie je zboża i teraz się drą. Trzeba im trochę sypnąć, żeby się nie darły. O, widzicie? Od razu spokój. Też staram się nie sypać tak co chwila zboża, bo właśnie jak widzicie, to się dzieje później. Jak coś się przyjdzie, co się sypie, to yy, cała wieś ich drą się cały czas. No. Więc tak to mniej więcej wygląda. No i co? E, jak mówiłem, pogoda przerwała robotę. Jutro już ma być lepiej, więc będę szedł, coś tam działał. E, jeszcze muszę porobić paśniki i korytka. A dzisiaj chwila przerwy, bo pogoda brzydka. Nie dość, że śniegu nasypało, to jeszcze zimno masakrycznie. No, ta nowa owieczka, jak widzicie, zadziorna. Do koryta się dopycha. Benia ją odpycha cały czas, ale daje sobie radę. Wchodzi i coś tam zawsze sobie dorwie. No. Dzisiaj też y, przyjedzie y, kupiec do mnie y, po tamtą owieczkę malutką, pchełkę i po baranka. Po baranka tego tutaj. O. No i one pojadą do sąsiedniej wsi, a dokładnie tam, gdzie Dawid ma barany te ode mnie. Bo sąsiad Dawida właśnie kupuje sobie ode mnie te dwie sztuki. Jeszcze chciał jedną owcę, ale ja już na razie owcy nie mam do sprzedania. Jedynie tą młodą, tą tutaj. Też jej miałem nie sprzedawać, no ale jak już chcę, no to sprzedam. U mnie jeszcze na wykocie jest ta nowa owieczka. O, możecie, e, bo tak co chwila zapominam, e, w następnym odcinku o tych młodych powiemy, jakie byście chcieli imię dla nich. A dzisiaj możecie wybierać imię dla tej nowej owieczki. Tak ona wygląda. Możecie wybrać jakieś imię i zrobimy ankietę na najlepsze. Później sobie zagłosujecie, na które tam będziecie chcieli imię i takie jej nadamy.
No. Imienia jeszcze właśnie ona nie ma i te dwa młode, owieczka i baran, ale tamte to w następnym odcinku. A dzisiaj piszcie propozycje dla tej owieczki. I też nie ma imienia ten, no ale ten już jedzie za niedługo, bo dzisiaj jedzie sobie obejrzeć e, kupiec i pewnie do dwa trzy dni i on już sobie pojedzie tam do swojego docelowego miejsca, gdzie będzie na rozpłodnika. No. Dobra, więc mniej więcej tak to wygląda. Dzisiaj jest yy, poniedziałek czy wtorek? Poniedziałek chyba, albo i wtorek. Już nie pamiętam. Mniejsza z tym. No. No dobra, na dziś to wszystko w odcinku. Jeżeli filmik się spodobał, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Niech się darzy, trzymajcie się. Cześć.